Dzień dobry, nazywam się Anna Szawiel. Czytam dla Was książkę Anny Matwiejewej Przełęcz Diatłowa, Tajemnica Dziewięciorga. Ta historia wydarzyła się naprawdę w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Grupka turystów wyszła w góry północnego Uralu i zginęła w do dzisiaj niewyjaśnionych okolicznościach. Śledztwo w tej sprawie zostało na pięćdziesiąt lat utajnione i od tamtej pory mnożą się hipotezy, co mogło się stać. W moim mieszkaniu jest bardzo zimno. Termometr pokojowy pokazuje jedenaście stopni. Wyobraźnia domaga się niedźwiedzich skór i szorstkich rąk, które łamią przy ognisku niedopieczone kości. I żeby odblaski płomieni pełgały po brodatych twarzach. Obowiązkowo. Jest połowa listopada. Zaczyna się tradycyjna uralska rozrywka. Bitwa o ciepło. Aż do marca będę kopniakami zmuszać się do wejścia w lodowate poranki. Kot miękko wskakuje na parapet i przygląda się czemuś, co tylko on zna i zauważa za oknem, gdzie jest jedynie czarne powietrze i śnieg, chrzęszczący jak kapusta. Choć nie jest to literatura faktu, to na tych faktach bazuje i wokół nich e, snuje się ta historia. Mamy bohaterkę, która jest pisarką. Nagle z różnych stron docierają do niej pozornie trudne do połączenia fakty, zdarzenia. Historia diatłowców jakby ją osacza, wciąga, ona sama zaczyna się dowiadywać coraz więcej, zaczyna pisać o tym książkę. Jej prywatne śledztwo wciąga również nas, czytelników czy słuchaczy i zachęca do, do znalezienia własnej prawdy o historii dziewięciorga. Przełęcz Diatłowa, Tajemnica Dziewięciorga. Zaprasza Anna Szawiel.